Ja powiem o kolejnym fakcie, dla was dość trudnym, dla mnie niezrozumiałym. Pan minister Sikorski dopiero co, tuż po wybuchu tej afery korupcyjnej na Ukrainie, zadeklarował właśnie, że z budżetu Ministerstwa Spraw Zagranicznych przekaże sto milionów dolarów, czyli mniej więcej trzysta siedemdziesiąt milionów złotych na pomoc Ukrainie, na zakup broni dla Ukrainy. Ja powiem tak. Ja nie jestem generalnie przeciwny temu, żebyśmy cały czas walczyli z agresją rosyjską, odpierali agresję rosyjską.
Jak polskie wojsko broni nie ma.
Tylko, po pierwsze, budżet M S Z cały to jest trzy miliardy trzysta, czyli ponad dziesięć procent nagle na koniec roku okazuje się, że mamy wolne, jest przekazywany na zakup broni dla Ukrainy.
Mogliby się też inni odnieść, bo mam wrażenie, że zagadywany jest program w tej
Dlaczego te pieniądze nie są przekazywane na przykład na wzmocnienie polskich służb? Dlaczego przez parlament nie ma dyskusji w tej sprawie? Uważam, że to jest tak duża kwota, która powinna być w, przynajmniej poddana pod dyskusję w parlamencie. No i najważniejsze, musimy mieć mechanizm kontrolny, jak te środki zostaną